Dobra, zostawiam cię tu i zabieram Val na Pagao, gdzie Krieger ma główne laboratorium. Umieściłem na twoim radarze cele, żebyś wiedział, gdzie iść. Przy okazji...
To byłeś ty, sukinsynu. Zamierzam cię znaleźć i rozszarpać ci gardło. Wiem, gdzie jesteś i już tam idę.
Jack, przełącz się na nową częstotliwość.
Doigrałeś się, Doyle. Twój przyjaciel wygląda na konkretnie wkurzonego.
Do diabła. Wie, że tu jestem i może mnie namierzyć przez L S I. Musimy się spieszyć. By wyłączyć system, musisz zniszczyć wszystkie przekaźniki w terenie. Możesz je poznać po masztach antenowych. O ile dobrze pamiętam, na najbliższej wyspie prowadzono pracę z materiałami wybuchowymi. Przy odrobinie szczęścia znajdziesz ich tam nieco.
Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy. Zaczynamy misję czternastą o nazwie Łódź i zapraszam was do oglądania następnego odcinka mojego hardkorowego przechodzenia gry Far Cry. Jak wspomniałem, zaczynamy misję czternastą Łódź, a więc wielkimi krokami zbliżamy się do osiągnięcia siedemdziesięciu pięciu procent gry, co dla mnie byłoby już bardzo dobrym wynikiem, naprawdę znakomitym wręcz. Tylko najpierw musimy przejść tą misję i następ-, następną. Przypominam, że cały czas gramy na poziomie trudności realistyczny, to jest najwyższy poziom trudności i bez zgonu. No i to myślę tyle. Aha, jeszcze w tej misji będziemy walczyli tylko i wyłącznie z najemnikami, więc z trigenami mamy spokój. Ale to chwilowy spokój. Dlaczego to dowiecie się za niedługo. A na razie bierzemy te trzy ładunki i zobaczymy, co musimy zrobić dalej.
Dobra, Doyle. Mam materiały wybuchowe.
Świetnie, pierwsza wieża powinna być na północy.
Na północy. Aha, czyli musimy zniszczyć tą wieżę w oddali. Co oczywiście wcale nie będzie takie oczywiste, ponieważ po drodze spotkamy masę przeciwników, ale to dosłownie masę. I tak, zanim popłyniemy pontonem, przydałoby się najpierw sprzątnąć oba łodzie. Bo jakbyśmy teraz wyruszyli, to, to te łodzie by, by nas sprzątnęły. Dobra, jedną łódkę już mamy, wolną. No jeszcze drugą też, mam nadzieję, wykończymy. No i pięknie. Strzelec zdjęty, no i kierowcę też może zdejmiemy dla świętego spokoju. No i dobra, na razie miło się zaczyna, ale powiem wam szczerze, że pod koniec misji już nie będzie tak różowo. Dlaczego, to dowiecie się pod koniec odcinka. A na razie sp-, y, spróbujemy sprzątnąć czterech kolesi.
Tak, tu jest dobra okazja, żeby ich unicestwić, bowiem oni nas nie widzą, nie mają szans. Mogą się jedynie gdzieś schować i to tyle. Ale pięknie zdjęliśmy wszystkich czterech. Żaden nie zdołał się ukryć, więc nie będziemy mieli dodatkowych problemów. Dobra. Zabierzemy troszeczkę amunicji, czemu nie? Dobra, tutaj nie brałem. I teraz skorzystamy z tego wozu i właśnie tym samochodem udamy się do tej wieży. Okej. Elegancko. Tak, trzech najemników zdjętych, tak jest teraz wieża.
Możesz podłożyć materiały wybuchowe w pomieszczeniu nadawczym. To powinno spowodować zawalenie całości.
Dobra, dobra, tylko najpierw muszę zdjąć kilku kolesi. Tak, trzeciego widziałem, ale się ukrył. Oczywiście w każdej chwili możemy korzystać z gogli noktowizyjnych, niezależnie czy jest dzień, czy, czy noc, czy jest jasno, czy ciemno, tak chciałem powiedzieć. No jeszcze jeden, okej. Chyba się udało. Mhm. Tak więc teraz nie pozostało nic innego, jak yy, zniszczyć tą wieżę. Czy ja coś słyszałem, czy mi się wydawało? A, nie wydawało mi się, robotnik, ale co to robotnik, co to dla nas? Tak, tutaj podkładamy bombę. Mamy pięć sekund na ucieczkę, to jest dużo czasu. Piękny wybuch.
Zrobione. Dokąd teraz, szefie?
Chwila. Jest. Na północny zachód od twojej obecnej pozycji.
Okej, ale, ale, ale ja najpierw chciałbym zdobyć nową broń, którą zdobędziemy za dwie minuty. Tylko musimy unicestwić kilku panów, zanim zdobędziemy tą nową broń. Dobra, tutaj dwóch zdjętych. Okej, jeszcze zostało trzech. No, ale oni nas zapewne nie widzą, więc, więc to już żaden problem.
Wiecie co, podniesiemy jeszcze amunicję, a czemu nie? Bo jak zapewne pamiętacie, w poprzednim odcinku, czyli w zamrażarce, troszeczkę skurczyła nam się amunicja, tak ogółem.
Widziałeś coś?
Dobra, i to jest właśnie ta nowa broń, karabin szturmowy O I C W. czterdzieści pocisków w magazynku, lecz nie będziemy jej na razie testować. Tak, pomimo że mamy tu dwóch najemników, ale polecam tutaj wóz zniszczyć. No i możemy ich unicestwić bez większych problemów. Naprawdę, zawsze to lepsze niż, niż samodzielne wejście do garażu i, i próba ich wykończenia. To jest jednak trudniejsze. No ale dobra, nie będę całego obozu czyścił, bowiem właśnie to, to nie ma zbyt dużego sensu, a poza tym też mam, jakby to powiedzieć, swój czas antenowy. Nie chciałbym tego robić w godzinę, naprawdę, a ta misja naprawdę jest, jest długa. Chociaż też zależy, jak tą misję rozegramy, czy, czy będziemy bardziej się, się skłaniać do eliminacji wszystkich przeciwników, czy, czy do innej opcji. Tą łódkę bym chciał rozwalić, bowiem ona wykorzystuje wyrzutnie rakiet. Przynajmniej kierowcę bym chciał zdjąć. Dobra, i strzelca też zdejmiemy dla świętego spokoju. Dobra, to co chciałem już zrobiłem. I tu jest druga wieża i kolejny obóz do wyczyszczenia, więc mamy kolejne przygody i, i kolejne zadania. Tylko ostrożnie, żeby nas nie widzieli przypadkiem. Właśnie. Ale myślę, że podejdziemy tutaj gdzieś i stąd będziemy unicestwiać. Przy okazji zobaczymy, jak ta broń się spisze. No, muszę wam przyznać szczerze, że całkiem nieźle. Tutaj jest zoom trzy iks, jak zapewne zauważyliście, a, ta, a ten poprzedni karabin miał zoom dwa i cztery iks. To m-, można było wybrać. Natomiast tutaj jest tak po środku, czyli trzy iks. Uważajcie też na dwóch kolesi z granatnikiem, którzy są gdzieś w, w obozie. Jak oni nas zauważą, to już mamy przechlapane. Przerąbane. <laughs> No ale na szczęście się udało. Ktoś nas widział? Kto niby? A, chyba że ten. I co? I ty myślisz, że nas unicestw-, że unicestwisz mnie, co? Grubo się mylisz. Nie wiesz, z kim zadarłeś.
A tu jest kolejny koleś z wyrzutnią rakiet. Więc też go trzeba zdjąć koniecznie. No dobra, jeszcze mamy kilku najemników na wzgórzu. Tak myślę z pięciu albo sześciu. Kurczę, myszka mi wariuje. Wybaczcie. No pięknie, już mamy dwóch. A następni gdzie są? Hmm, nie widać ich. Zdaje się, że muszę po- do nich podejść. Tak, ale wtedy muszę być bardzo ostrożny, bowiem jak ktoś wyskoczy, to już możemy zginąć. Dobra, a na razie wejdziemy do tego, do tej chałupki i zobaczymy, co tutaj znajdziemy ciekawego. Amunicja do snajperki, apteczki, dwa, yy, dwie apteczki i pancerz. Więc całkiem bogaci oni są. Całkiem bogaci. Ale ci pozostali... O, jeden się pokazał. Kurczę, zauważył nas. Ajajajajaj. A chciałem zostać niewykrytym, ale... Ale się udało, o proszę. Dobra. Im więcej teraz zdejmiemy, tym będzie lżej później. Dobra, chyba udało mi się zdjąć tego, którego nie mogłem dostrzec, a i tak trochę musiałem na ślepo strzelać, ale się udało. Dobra, ale myślę, że jeszcze jeden został, najemnik, gdzieś na wzgórzu. A tak przy okazji, dostać się do tej wieży możemy na dwa sposoby. Możemy albo przez jaskinię, albo przez drogę, którą, yy, no, którą teraz idę. Ja polecam tą drugą opcję, bowiem jak już wysadzimy tą wieżę, to będziemy mogli atakować z góry następny, następnych najemników, a jak będziemy wychodzić z jaskini, to, to możemy mieć problem. Tak, bądźcie cały czas czujni, bowiem właśnie tutaj widziałem następnego, który właśnie nie chciał się pokazać. Tak, tutaj mamy maksimum pocisków. Tutaj do karabinu mamy dwieście czternaście. Okej. O, a tam z kolei jest trzecia wieża, ale to później. Tak, przy okazji jeszcze widoczek, piękne widoczki. Ale musimy iść dalej. Oho, Łódź. No nie. Mamy przerąbane.
A tutaj gdzieś na schodach jest kolejny najemnik, więc też bądźcie czujni. Gdzieś on tu jest na pewno. Jestem pewny. A nie mówiłem? Okej, kolejna wieża. Pod, podkładamy bombę i zmykamy stąd.
O tak, uwielbiam zapach Primacort Plus po poranku. Gdzie teraz?
Naprawdę zabawny z ciebie facet, Carver. Wprost umieram ze śmiechu. Ostatnia wieża jest na północny wschód od ciebie. Rusz się, rozstawiają patrole w twojej okolicy.
Patrole, tak? Hmm. Ale ten, y, ale Jack na, y, mnie zaskoczył. Prima Cord Plus. Jak ja w ogóle nie wiem, co to jest. Ale skoro Jack mówi, że to zapach, no to dobra, no przynajmniej będę coś wiedział. Prima Cord Plus. Tak, tak, w porządku. Przy okazji najemnicy się znowu o nas troszczą. Pomimo, że chcą nas zabić, a jednak pytają się co jakiś czas, yy, czy, czy wszystko w porządku. No i właśnie, to jest właśnie ten teren. Jakbyśmy wychodzili z tej jaskini, to byśmy mieli problem. A tak to atakowaliśmy ich z góry i dzięki czemu mieliśmy troszeczkę łatwiej. No dobra. O, tak, trzecia wieża, to już ostatnia wieża. Tak, potem będziemy mieć inny cel. Ja wiem, co będzie pod koniec misji. Pod koniec misji naprawdę będzie bardzo nieprzyjemnie. A dlaczego, to dowiecie się za kilkanaście minut. Tak, kolejna łódka gdzieś tu jest, tak. Bitwa morska się szykuje. Dobra, oni są gotowi, ja też. No, dawać. E, pięknie. Łatwizna. Tak, tutaj kolejni najemnicy, dokładnie ich, ich trzech, aczkolwiek dwóch zdjąłem, mam nadzieję, że... Chociaż obawiam się, że trzeci żyje, bo bym się mylił. Chyba się myliłem. Kto mnie widzi? A, chyba że to ten w oddali. I co, i ty myślisz, że mnie unicestwisz, co? Z tak daleka?
I chyba karabin miał przy sobie, a nie snajperkę. Tak więc... Oho, słyszę samochód. Przygotujmy się. Nie chcę zginąć. Nie chcę zginąć. Pięknie. O, myszka mi znów wariuje. Myszka mi nie zawodzi. Czasami. No, tylko czasami. Oho. Chyba się stęsknili za mną. Huh. To aż sześciu. Czy nawet więcej. Już nie wiem, nie liczyłem, ale chyba sześciu. Tak około sześciu. Tak więc nie bez powodu pytają, czy wszystko w porządku. Dobra, tutaj wszyscy. Tam jeszcze ktoś. Okej. Już po nim. Ho, ho, ho. Na razie tyle. Zniszcz ostatnią wieżę. Tak więc to chyba pojedziemy. Co? Tak, chyba pojedziemy. Tak wiem, jeszcze nie sprzątnęliśmy wszystkich, ale... O kurde. Nie, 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 nie. Nie zrobisz mi tego, prawda? Gdzieś tutaj są następni najemnicy. Ci właśnie pilnują wieży. No, postaramy się ich zdjąć oczywiście. Tutaj jest jeden. Pięknie. Jeszcze jeden. <laughs> Pięknie. Pięknie poszło.
Chyba coś widziałem.
Jeszcze robotnik, ale co to, co to dla nas? I niszczymy ostatnią wieżę, moi drodzy.
To powinno załatwić sprawę. Skończyliśmy z tym?
Poczekaj chwilę. Dziwne, ale sygnał wciąż jest zagłuszany. Crow musi mieć gdzieś zapasowy nadajnik. Czekaj.
Czekam.
Namierzam. Jest na zachód od ciebie. Zamontowali przenośne urządzenie na frachtowcu.
Kogoś widziałem, tak. <laughs> Ale o dziwo nas nie widział. Co teraz? Idź i zniszcz frachtowiec. Huh. Okej. Teraz naprawdę muszę być ostrożny, bo nie chciałbym zginąć, a jak zginę, to muszę całą misję powtarzać od nowa. Dobra. Na frachtowcu jest trzy, dwóch kolesi z granatnikiem i jeden snajper. Trzeba ich zdjąć koniecznie. Dobra. Pierwszy z granatnikiem zdjęty. Tutaj jest drugi. Pięknie. To chyba był snajper. A trzeci... Gdzieś... Czy mnie widzi? O, ty! Masz przerąbane. I dobrze o tym wiesz. Tylko daj mi chwilkę. Ja muszę cię porządnie sprzątnąć. Och, kurczę. O, niedobrze, niedobrze, moi drodzy. Aj. A co jak zginę? Muszę strzelać na ślepo. Nie, nie muszę. Ostrożnie. To, czy nas zauważy, zadecyduje, czy zwyciężymy tą misję, czy przegramy. Gdzie ty jesteś, cwaniaku? Tutaj. Masz! Jest, udało się. Mamy już prawie całą misję. Chociaż, co ja mówię? Gdzie jest pojazd? Tutaj. Uff. Aż nawet sam się stresuję teraz. Troszeczkę.
Po wejściu na statek umieść materiał wybuchowy na cysternie. To powinno załatwić sprawę.
Jest silnie strzeżony, ale powinienem sobie poradzić.
Już nie jest strzeżony. Załatwiliśmy najważniejszych kolesi. Tych najbardziej niebezpiecznych, aczkolwiek jeszcze zostało dwóch, ale to już, to już są mniej groźni. Tak więc może nie zginiemy. Samochód tutaj zostawiamy. Skorzystamy z niego jeszcze.
Dobra, a tymczasem wchodzimy... Oj. Wejdziemy po tej mm, siatce. Jeszcze został co najmniej jeden.
Co tu się stało?
No ale jeden z nich to robotnik. Drugi chyba też jest robotnikiem. Tak mi się wydaje. Więc nie powinno być większego problemu. Jest! Udało się. Uff. Dobra, moi drodzy. Mamy tutaj odrodzenie. I teraz pozostało już tylko umieścić ładunki wybuchowe na zbiorniku z benzyną. To właśnie mm, zniszczy frachtowiec. No i trzymajcie kciuki, moi drodzy. Naprawdę bardzo się stresuję. Oby się udało. Aż nad serce mi bije. Dobra, let's go.
dwadzieścia pięć sekund. Muszę stąd spieprzać. Może na dziobie statku będzie bezpiecznie.
Obawiam się, że bezpieczniej będzie tam, gdzie samochód stoi. Płyń, płyń, płyń. Jack, płyń. Proszę cię. Nie mógłbyś troszeczkę szybciej?
Zakłócenie ustało.
Zrobiłem swoje. Zabierz nas stąd.
Coś nadlatuje. Sygnał zidentyfikowany. To Crow.
Poczekaj, zdejmę go.
Jack, ty nie wiesz, co mówisz. Walczymy z bossem. Oto Crow. Dobra, przybywaj.
Zapłacisz za to, Carver. Zaraz zakończę twoją małą przygodę.
Cztery razy trzeba w niego trafić. Dobra, raz oberwał. Drugi raz. Jest dobrze. Trzeci raz. Jeszcze troszkę. Jest! Udało się! Udało się! Jest! W końcu! Jest! No, odlatuj w cholerę. Dobra, nie, nie chciałem tak powiedzieć. Wiem, że troszeczkę brzydko, ale...
Na co czekasz? Rozwal go.
Najpierw zabieram ciebie, Jack. On jest już dawno znaleziony. Wybacz, Jack, ale potrzebujemy ważnych informacji z P D A, które miał przy sobie mój kolega doktor Andersen. Na szczęście wiem, gdzie zginął. Poprowadzę cię do miejsca, gdzie zgłoszono jego zaginięcie i pomogę ci znaleźć je, używając systemu śledzącego. Potem chcę, byś przesłał zawartość moim współpracownikom. Powiem ci, kiedy i jak to zrobić, gdy już będziesz miał P